Cześć i czołem, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w nowej serii, na którą ja osobiście bardzo gorąco czekałem, kiedy w końcu będę mógł zagrać w tę grę. A jest to gra od studia Ninja Theory i jest to Hellblade: Senua's Sacrifice. Coś na kształt God of War, tylko że w damskim wydaniu. Gra jest bardzo ciekawa, bardzo ciekawie skonstruowana, zresztą być może zobaczycie. Dobrze by było, gdybyście mieli możliwość słuchania na słuchawkach, dlatego że jest tutaj wykorzystany taki motyw psychozy poprzez różne głosy, które nasza główna bohaterka będzie słyszeć i dopiero właśnie na słuchawkach doskonale będzie to słyszalne. Ja już nie przedłużam, zostawcie łapkę w górę. Ci z was, którzy nie subskrybują jeszcze mojego kanału, niech to zrobią właśnie teraz, a my przechodzimy do nowej gry, nowej rozgrywki. Ten pierwszy odcinek może jeszcze pod względem dźwięku różnie wyglądać. Zobaczę potem, jak, jak ta muzyka, to wszystko się tutaj razem ze sobą zespala, zespala. A zatem rozpoczynamy.
Hello. Who are you? Doesn't matter. Welcome. You're safe with me. I'll be right here, nice and close so I can speak without alerting the others. Let me tell you about Senua. Now, her story has already come to an end, but now it begins anew.
What's happening? It's breathing. It's breathing.
It's breathing.
He knows. He knows she's getting closer.
He can feel her coming closer.
They're watching. She's getting closer.
They're watching.
They're watching.
They're watching.
They're watching.
They're watching. This is a journey deep into darkness.
It's over. They're watching. They're watching.
There will be no more stories after this one.
What is she doing? Why is she doing this?
They're watching.
They're watching.
They can feel you coming.
Why doesn't she turn back? She's doing this for him. She wants to rescue
He's already dead.
I can feel you coming.
Quiet. Oh, how rude of me. I never told you of the others. You hear them too, right? They've been around ever since the tragedy. Well, that's not quite true. Some are old, some are new, but they've changed. I think the darkness changed them, just like it changed her.
Can you see them? Over there.
Why isn't she looking?
Why aren't you looking?
He's in Helheim. Look.
Find it.
Up ahead. You see it too?
You promised you came.
Yes. It is real after all. She's finally arrived in the land of mist and fog. The place the Northmen call Hell.
Turn back. Go back. Go back. It's not safe. Turn back.
Go back, go back, go back, go back.
It's not safe.
It's there. They're here.
Can you see them? I can see you.
Look around and you'll see them. The drowned, the sick, the slain. Here they lie, rotting in the fields and rivers of hell. But the dead don't always lie still here.
You see them.
This is not a place of rest.
You can't do this. Go back, go back. They're going to do that to you. Can you see them? Can you see them? They're going to do that to you.
They're watching.
Stop.
Can you feel them watching? They're watching her. They're watching her.
You're so close to the darkness. Go back. Can you feel it?
What is she thinking? I can tell you. She's afraid. Wouldn't you be? You'd think she would get used to it by now after so many years. But the darkness, It just builds onto itself, growing stronger, towering over her. You might try and ignore it, turn away. But it's always there, just out of sight, where you're most vulnerable. It's like it knows that just enough light is all you need to see its suffocating power.
They can feel you.
You might think she's brave to go on this journey on her own, but it isn't bravery that drives her. Bravery only means something to those afraid of death. Senua's fear runs far, far deeper.
Początek iście mrożący krew w żyłach. No coś niesamowitego, ile tu pracy zostało włożone w te głosy, które mówią jakby zza pleców, dookoła, podpowiadają jej. A to, co ona ma w tym worku, to jest głowa jej męża. I będziemy próbowali odzyskać męża. Czy ja już mam kontrolę?
What is she looking at? What is she leaving behind? I know what she's thinking. I hear her thoughts. It's not too late to get into the boat and go back. No one will judge her. No one will ever know. Oh, she heard us.
There's no going back.
No to już raczej nie wrócimy.
Senua pushes away a world that conspired to cause so much suffering. There's nothing to go back to, and worse to look forward to. Why don't you join us? Maybe you too have a part to play in this story.
No okej. Jestem już Senuą. Spójrzmy. E, tu mamy te rzeczy, dobra. Co mamy gdzie? Na razie nic nie mamy. Tu mamy takie przybliżenie, spojrzenie, okej. Dobra. Czy ja mogę jakoś biec? Nie mogę.
Focus. Look closer. Look.
Dobra, skupienie.
Do not forget my stories, Senua, because your darkness comes from hell, and your fate lies there.
She needs to look closer.
Dobra, będzie to gadało, a ja mogę iść dalej.
They say the burning of a corpse will take you straight to Hela's gate. But gods and the living will follow this path. You must leave the Isles of Orkney across the eastern sea and find a road that leads north and down through deep, dark valleys. After nine nights of riding, you will follow the road.
No dobra, droga do Helheimu, do miejsca umarłych. O, zaczyna się tu robić dziwacznie. Dobra, tam mamy jakąś pochodnię, którą nie wiadomo kto zapalił.
Darkness is coming.
Czy ja tu wejdę? Nie wejdę tu.
Yearns for life. Hungers for it.
Muszę iść tutaj.
Like a pack of wolves on a hunt. But she's not stopping. Get to the darkness.
No nie wesoło tutaj, <clears throat> w tym Helheimie.
Not this time.
O, uspokoiło się. Piękna pogoda. W sam raz na jesień. Trochę mi się ta kamera nie podoba. O, mamy mościk.
Can you see it?
Co to wygląda?
The land of mist and fog.
He's in there.
The old fool was right.
He's in there. You see it?
What was it he said? The river of knives across which lies the halls of hell. The place they call Helheim.
He's lost. He's lost.
A to jest miłość, nie? Zabrać głowę swojego męża i przyspacerować się do miejsca, w którym prawdopodobnie spoczywa.
There's no doubt about it. The source of the darkness is in Helheim. And the goddess Hela holds his soul there. Her dear beloved, Dillion.
No okej. Co my mamy tu za opcje? Nie mam żadnych opcji. Mogę sobie...
What is she doing? Why is she doing this?
Tutaj jest bieganie?
Why doesn't she turn back?
Śmiesznie trochę. Dobra, bo sprawdzam sterowanie, jakie tu jest.
She's doing this for him.
Dobra, tak sobie trochę pooglądam.
He's already dead.
Jesteśmy zza jej pleców.
His soul is in Helheim. His soul
Nie wiem, gdzie ja mam iść.
The bridge to Helheim.
Tu? Nie, tu jest tylko łódka.
Where else
I forget its name.
She forgets too. But she does remember that only the dead may cross it.
No jak wleźć na ten most?
That part wasn't so easy to forget. The old fool said there was a hidden path up to it.
Tutaj jest jakieś wejście.
Let's see, shall we?
Innej drogi tu nie ma. Jeszcze można tam iść zobaczyć. Zobaczymy, czy to nie tu. Dobra, mamy zapis. Możemy się skupić tu na tym. Okej.
The Northmen speak of nine worlds. The world of men they call Midgard. The Northmen speak of nine worlds.
Dobra, to będzie gadać w, w trakcie, także możemy sobie słuchać.
The world of men they call Midgard. Sky gods dwell in Asgard. The gods of earth, harvest, wind, and sea dwell in Vanaheim.
No teraz sobie gdzieś tutaj wchodzimy. Nie mam pojęcia zupełnie, jaki tu będzie, czy jaka tu będzie forma rozwoju tej postaci.
The good elves dwell in Alfheim. The evil ones dwell in Svartalfheim. The mountain giants dwell in Jotunheim.
A, czyli
The fire giants dwell in Muspelheim.
dowiadujemy się co i jak.
Niflheim is the world of ice and darkness. Only the dead
Wiadomo, to yy, mitologia nordycka.
That is where you must travel.
Nie trzeba nikomu powtarzać. Dobra.
Right.
Ona na szczęście chodzi w miarę sama. Trochę nieprzyjemne jest to bieganie tutaj, takie nienaturalne. Na lewym bumperze.
Know where we are? Where are we?
No ale zobaczymy, no.
<laughs> What's she waiting for?
No i jak mam tam zejść? Aha, a. Dobra. No, przyznajcie sami. Klimat już jest.
Why did she do that? She shouldn't have done it. She can't go back now. <laughs>
No nie zamierzamy nigdzie zawracać.
No, this is it. The hidden path.
Dobra. Ukryta ścieżka. No tu będzie też parę takich e, zagadek, można by to nazwać środowiskowych. O, tu mamy jakieś e, runy, które blokują nam wejście. Dobra, chciałem się skupić na tym.
It will hurt. He's going to hurt you. It's dangerous.
Don't kill me. I'm not one of them. Don't listen.
A kto to?
I was just hiding. I find I live longer that way. I'll never let the bastards catch me again. Never! Wait.
No.
Who are you?
Druth? Is that you?
For my tales of the Northmen, they call me Druth. A liar.
He's
An old fool. <laughs> Druth is my truth. Huh?
It's good to see you again. You kept your vow.
Guide you in this life and the next. I will tell you my stories of hell.
If I may walk with you.
Zapraszamy do pójścia z nami, proszę bardzo.
Tell your stories again, old friend. I'm listening.
The runes seal the gates to hell. Focus your inner eye, and you too will see what's hidden in plain sight.
Look really clear.
I can see one.
Hold it in your mind's eye.
Focus. Focus and you'll see.
Find one like it to open the gate.
What happens if you focus?
Dobra, idziemy szukać tych, e, tych literek. Właściwie tych run. One są tu pewnie gdzieś niedaleko. No ale trzeba je odszukać. E, no tutaj są, proszę bardzo.
It's near. Focus. Look towards the gate, and the gate will open.
No to idziemy do bramy, no mam nadzieję, że się otworzy, tak? Czy muszę coś...
The gate is open. Go through the gate.
Go through it.
It's dangerous.
Co mam nacisnąć?
What's behind?
A, tak? Dobra.
It works!
Prawie jak w tych. Trudno się otwierają wszystkie drzwi.
I spent six years enslaved in hell, but I watched the Northmen, learnt their ways.
Dawno ich nikt nie otwierał. Dobra, jesteśmy trochę wyżej.
I know you did.
Tam sobie wchodziliśmy, zdaje się.
You listened when everyone else laughed. My people paid a heavy price. Carry my stories with you, and together we will make the Northmen feel our fury.
Poczekajcie sekundkę, bo mam chyba listonosza. Okej, moi drodzy, jestem z powrotem. Nie podoba mi się układ tej kamery. Czy ja mogę ją trochę zmienić? Sterowanie. Hmm. Włącz bieg. No możemy włączyć. Wibracje, skupienie. Nie widzę. Dobra, mniejsze z tym.
Another voice joins us.
Wow. No nie chciałbym spaść tutaj.
She always tried to make them go away. Pretend they weren't real.
Aha. Ale kamera świetnie.
But what good is that? When we are always here.
Graficznie może to, no wygląda dosyć dobrze. Może to nie jest yy, super grafika. Przynajmniej tak mi się wygnaje, wydaje. Ale tragedii nie ma, nie? Dobra, włączyłem bieg, bo ona mi się tu...
I guess it's the same with heights.
Ja coś czuję, że to się zaraz rozwali, kurka.
You can stand on the edge, pretend it's going to be okay. But you know that death is near, waiting for you to make that little slip.
To się zaraz zawali. O! Jak jaskółka.
No to był mój błąd, tak? <laughs> Czy tak miało być? <laughs> Aha, dobra, czy muszę balansować na tym wietrze. No to takiej mechaniki jeszcze nie widziałem. Dobra. Dobra, w lewo, w lewo, dobra. O, za mocno się wychyliła dziewczyna. Dobra, czyli tym kierunkowym. Wiatr ją tam za mocno zepchnął i na tę stronę, z którą spadała, trzeba było iść. Dobra, mamy kolejny jakby taki totem.
The world of the dead is ruled by the giantess, Hela, daughter of Loki. The gods feared her bloodline, bad on her mother's side and yet much worse on her father's.
Tu można zejść na dół. A tu coś jeszcze jest? Nie, dobra.
So, as a child, the Allfather cast her down into Helheim and gave her power over those who die of sickness, age, hardship, and self-slaughter. In all of the nine worlds, only Hela can resurrect the dead. To Hela your Dillion was sacrificed, and with her you must bargain.
No właśnie, będziemy się musieli układać z Helą. No i jesteśmy w jakiejś pierwszej lokacji. The fight begins. Mamy drzwi. Musisz ją otworzyć.
The gate to Helheim divides the living from the dead.
No dobrze. Nie mam żadnej broni na razie, więc jak mam z nimi walczyć?
Is that the face of Hela herself? The half-rotten goddess that rules over Helheim. Whatever horrors lie behind that door, she must find it.
No staram się pchać, no. Nie wiem, czy mam naciskać, czy co. A nie, mam jakąś broń.
Someone's here.
Jakiś mieczyk. No ciekawe, jak się go będzie używać. Pewnie będę musiał to sobie pozmieniać. No wesoło, wesoło to się zaczyna robić. Ale jest klimat, normalnie wszystko się rusza. Uuu, co to się stało?
You... You took him from me. I beg you, let him go. I'll give you what you want. I won't resist anymore. Just give him back.
Co to jest?
No, zaczyna się robić niewesoło. Dobra, mamy jakiegoś przeciwnika. Jak to się uderza, bo nie wiem. Dobra, tak jest blok. Dobra, na razie się uczę, zobaczę jak to... Dobra, to było jakieś przełamanie. Ale jak mam uderzyć? Ach, tak. Dobra. Już coś wiem. X-em. Dobra, pokonany jest. Nie mam ani żadnego też znacznika zdrowia. Dobra, tak jest pchnięcie, okej. Dobra.
They were always. Can't do it.
Chyba dostałem lekko. Dobrze, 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 dobrze. O! No to sterowanie jest na każdym przycisku, więc... Dobra. Dlatego nie widzę wca- wcale gościa.
Get.
No. No chyba mnie zabili. Zabili go i umarł. No jak mam walczyć z czymś, czego nie widzę do końca? No chyba tak miało być.
Don't give up. Don't. You did this.
Ta ziemia jest jakaś taka dziw- dziwaczna. Umarła? Czy nie umarła? Teraz już nie wiem. Bo na każdym przycisku jest coś, nie? Na X jest uderzanie, na Y jest co innego. A co to za ziomuś?
A vision of what's to come.
Aha, czyli to...
Poor Senua. The darkness does not bargain.
Czyli to było tylko wyobrażenie, tak?
It does not reason. It is rot.
Zajebiste. Ja myślałem, że się bije naprawdę, kurde.
And now it has taken hold. It will spread towards her head, the seat of the soul, until there is nothing left of her.
Ale ta jej ręka wygląda na zakażoną, czyli pewnie taki też ogranicznik czasowy.
All of her suffering will have been for nothing. It's just a matter of time.
Spoko. A, każda porażka spowoduje rozszerzenie zgnilizny. Jeżeli zgnilizna dotrze do głowy Senui, będzie to oznaczać koniec misji. Wszystkie postępy zostaną utracone. No właśnie, tu jest jedno takie zagrożenie w tej grze, dla mnie <laughs> przede wszystkim. No, że można w którymś momencie ją zaczynać od początku.
The hardest battles are fought in the mind. That is what Dillion taught her. With every defeat, the dark rot will grow and soon it will take her soul. But for now, at least, she still has control of her mind.
Tych napisów nie da się przesunąć, przynajmniej na razie.
And she will fulfill
Nie rozumiem, po co to wcisnąłem. No, zacięło się. <laughs> Nie, nie zacięło się. Yy, no ja chcę wejść z powrotem, no. Wyjście, tu. Tak, dobra.
her vow.
Ten fotograficzny, czy jak on się tam nazywa, filmowy tryb.
Whatever the cost.
Włączyłem.
Listen to me, Senua. The goddess Hela lies behind the gate to Helheim. To open the gate, you must first face the gods that guard it. The god of fire, Surt, and the god of illusion, Valravn. Spill their blood to open the gate to Helheim and enter the land of the dead.
No to świetnie, moi drodzy. W takim razie jeszcze sobie odpalmy to.
The Northmen say that in the beginning there was nothing but darkness, bitter cold to the north, fiery hot to the south.
Dobra, tu mamy wyjaśnianki całego świata.
They say the cold formed ice, which melted from the sparks from the south. The power of the darkness gave life to the dripping ice, and the first giant was born, and was named Ymir. The ice continued to drip, and the power of the void
Znowu to nacisnąłem.
gave life to it, and it became a cow whose milk fed the giant. That's right, a cow. But you weren't expecting that.
Już skończyłeś gadać? Skończyłeś. Moi drodzy, do tych drzwi będziemy wchodzić w następnym odcinku. Mam nadzieję, że was zainteresowałem tą grą. Jeżeli tak, dajcie znać w komentarzu. A póki co trzymajcie się. Pa, pa!